Mniejszy, a
To moje.
to już będę. Nikodema, mała. I już wychodzę? Wszystko się leiło.
Za mną, za mną!
Tylko nie was.
Nie ma żadnego speedu, pamiętaj.
No. Nie, no Nikodem. Ja nie mam sprinta.
My idziemy szybko, bo my tak chodzimy. A jak skaczesz, to chodzi szybciej po górach.
O hejo! <laughs> Prześcignąłem cię. Bo skakałem. <gasps> Spadłem.
Ja musiałam używać speeda, wiesz? Musiałam.
Ja, ja tak samo muszę. Muszę tu was zaskoczyć. Jezu. Ty, a Martyna za, za to nie nadąża, prawda? Będzie do czterdzieści siedem ten odcinek minut, okej? Taki długi, prawda? I wy na, na ciężarówkę musicie skakać.
Nie, nie zdążymy.
Oj, to, to, to na, na policji dach. Albo na, na dejker dach. Albo na, na, na ten, no to.
Na dach straży.
Na dach straży pożarnej. Skaczecie? To ja też.
Skacz!
<laughs>
Nie, kurczę, spadłam!
Ja tak! Zablokowałem się w ogrodzeniu znowu. A ty?
Nie, ja spadłam.
Ej, ja jestem za, za gruby, żeby się przecisnąć przez to. Nie mogę jeszcze... Nie mogę wyjść! Z tego. Mamy problem. Wiesz jaki?
Dobra, jesteśmy u góry.
A ja nie. Muszę się przeteleportować tam, okej? Okay? Otwarte ma, gościu.
My uciekamy przez siatkę szybko.
A ja do was idę. Gdzie wy?
No uciekamy.
Którędy?
Ja muszę... Widzę was! Wy spryciule! Nie, i wy, i wy do, do nawiedzonego domu, okej?
Widzę was.
Przy, przybyliście. Okej? By się tam schować, okej?
Okej. Okej.
Okay? Ale im...
Mi, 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 mi.
Okej?
Okej.
Nie, Martyna musi jechać za mną.
I wy natknęliście się na, na stary opuszczony dom.
Dum, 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 dum,
Okej?
Uciekliśmy pociągiem.
dum. To, to moje.
No, chodź. Nie, Nika, dajmy tu. Tutaj. Nie, bo to jest te, tylko szopa.
Jedziemy do miasta.
Do miasta?
No.
A ja się przeteleportuję. Muszę się zrespawnować. Jestem tu.
To
Gdzie wy na, na przystanku?
I się kakakoko.
Chwilę, do mnie ma...
A, ja, a wy jesteście w sekrecie tym. Mam cię!
O. Nie, ja muszę do Martyna napisać.
Ty! I padły wszystkie urządzenia, okej? Wtedy.
Kurczę, laguje mi. A!
Zawala się! Zawala się pociąg! Zawalił się!
Szybko!
Zawalił się cały. Ej! No, Ala, ale zawaliło się. Nie zdążyłaś prawie, prawda?
Kurczę, laguje mi.
Prawie nie, nie zdążyłaś, e, Ala.
Bibi, bibi.
I ty to nagrywałeś.
I to były moje wspomnienia, okej?
My uciekaliśmy, a ty to oglądałeś.
A my się wtedy zatrzymaliście. A wy to wtedy. Jeszcze raz? Wtedy?
Nie, teraz nas zaczyna gonić.
To twoje.
A to twoje, Ala.
Nie.
<laughs> No to Nikodema ten splotek. Ej! Ej! A Martyna oszukuje, bo, bo nie można takiego sprzętu, prawda? W uciekaniu. Tylko rower i pociąg można.
Drabina.
Nie tam nie.
I, i spadasz i giniesz. Giniesz!
Nie, kurczę, ja się jakoś utrzymałam.
I spadacie do więzienia. Spadacie do więzienia.
Jaka ona jest dobra w unikaniu.
Mm, jak?
Spadłeś.
Gdzie wy jesteście tam? O wy! O wyjdźcie. A ja idę do was. Po tym. Ja idę do was. Widzicie? Uważajcie. Bo ktoś do was przychodzi!
<laughs> Za nisko jesteś.
<laughs> Jezu. Nie może. Nie mi. Uciekajcie wtedy. Uciekacie dalej, a nie zatrzymujecie się, okej? Uciekacie i akurat e, spadliście, straciliście równowagę. Wow. I do szkoły biegniecie? Prawda? Szkoły? Do szkoły biegniecie? Szkoła nawiedzona! Szkoła nawiedzona, szkoła. Ej, i to będą e, wspomnienia moje, okej? Teraz. Kolejne, okej? Dobra?
No.
Czyli i, i piszesz, i mówisz, czyli e, tu kiedyś była, e, było laboratorium, mówisz. Piszesz na czacie.
Ty. Ty piszesz.
Nie, bo to moje wspomnienia.
A chciałbyś jeszcze na dwór wyjść?
Nie.
Ale jest bardzo ciepło. Po co tracić czas?
Nie chcę.
A jutro byś chciał? Ja bym mogła do ciebie pójść.
No, możesz jutro przyjść do mnie.
Ale mama pewnie będzie w pracy.
A,
A ja bym chciała jeszcze dzisiaj, bo pewnie jutro nie przyjdziemy.
tu byłaś przed laboratorium i widzisz, co się stało.
Filip, Filip, pewnie jutro do ciebie znów nie przyjdziemy.
O, szkoda, prawda?
No to, no to dlatego nie chciałam jeszcze dzisiaj.
Black Areas. I się zobacz, co stało ze mną. Zamieniona w lalkę. Zamieniona w lalkę. Przez was. Widzicie, co wyście zrobili? Widzicie, co wyście zrobili?
Maja, dlaczego nie chciałabyś być na boisku?
Hmm? Co chodzi? To dlaczego nie jesteś na boisku? Tracicie coś ciągle na telefonie.
Gdzie ty, Ala?
Kiblu.
Idę. Wy, wy dziewczyńskim? <laughs> Akurat widziałem Martynę. A ty, ty nie. Martyna! Ty. To Martyna. Piesek, piesek. Ej, ona używa speeda! To nie fair, prawda?
Teraz można.
Prawda? Uuu. To ja. A, a ja doganiam Martynę. <laughs> Dogoniona! Teraz ty. <laughs> Przegoniona. Ej, idziemy na, na samą górę, idziecie.
Kurwa, czemu nie mogę przejść?
Musicie na, na samą górę. W tym filmie, okej?
Skoczyłam.
Ale ja was gonię.
Mi, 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 mi.
Ja was gonię. Ty jesteś...
Tu jest karta potrzebna.
A ja wiem gdzie.
Ile ja wiem.
Ja też.
Dość, siedem, dwa, trzy,
Gdzie ona była? Ile tędy?
Tędy. Tędy? Gdzie karta, bo ja już zapomniałem.
siedem, sześć,
Tu. Nani daski. Co komida? Ja byłem, byłem pierwszy, okej?
siedem, sześć, osiem, dwanaście, dwanaście, jedenaście, dwanaście, dwanaście,
Szybko!
Ej, co to jest za pomieszczenie?
Ty, a czemu ona ma różową, Martyna? Czemu Martyna miała różową?
Uciekamy!
A Martyna zjedzona. To ty... A miam, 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 miam. Nie, i, i widzisz mnie.
A ja uciekam.
I próbujesz mnie uratować.
Kogo?
No mnie.
Ciebie?
No, z, te, z, te, z tej zabawki zaplątanej. Wiesz? W tym samolocie, okej? W samolocie mnie.
Nigdy mnie nie znajdziesz.
Ale jesteś w sekrecie.
Jakim?
Tym. Widać cię.
Myślisz, że, że ja nie wiem o tym sekrecie?
Chwila, ja cię biorę.
I...
Muszę cię spuścić tak niby w ubikacji, to cię uwolni z lalki.
Muszę wpisać Wolf. Wolf.
Osiem.
Już!
Nie, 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 nie.
Ej, ona klaszcze! Dobra, teraz ja chcę, teraz ja chcę.
Ona się śmieje! Ej! Krwawa Mery lubią zakupę. Krwawa Mery lubią zakupę.
Filip, zejdź z ubikacji, teraz ja.
Nie, poczekaj! A w... Ty! Ej! No ty jedna.
Pokaż.
Teraz ja chcę, ale w ty, z tym. Spuszczamy cię.
Tylko nie to!
Nie, teraz mnie, teraz mnie, teraz mnie. Ty, a co się stanie ja?
Ej, patrz. Widzisz, tak ukryję, ja się tak kręciłam.
Dida. I u uratowałyście mnie.
Teraz nie tutaj się nie. Hi, hi, hi. Pa, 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 pa.
Ej, patrz. Na przykład robisz ból.
Kochani tato, kochani tato,
Chodźcie ze mną.
kochani tato, kochani tato, kochani tato.
Tak spadochronem spróbuję. Aha, zamiast spadochronem to mnie wywaliło z samolotu.
Ej, poczekaj, ja spadochronem. Ty! A mnie wywaliło! <laughs> Znowu kręci się.
I patrz. I patrz. Ej, Stach... Filip. Filip.
No, ej, zobacz!
Slowly.
Meteor le leci. I to zobacz! I to naprawdę leci!
Slowly.
Zobacz! Ej, jest to jak meteor. Do, do fontanny od razu.
No i się rozbił.
Mm.
Tato, tato, tata,
I majty widać, zobacz.
tata,
Nie no.
tata,
<laughs> Nie no, to, to widać.
tata.
Ala, to coś widać.
Wiem.
To ty.
To ty.
Filip, czemu nie chcesz jeszcze na dół?
Już nie chcę.
A ile byłeś na dworze?
Z godzinkę?
Mało.
Długo, długo. Tak samo jak, jak Leck. Kto to jest? Ty. Kto to jest?
Śmiulek.
Kto to jest? Za, za Halina. Kto to jest?
No, ty asy.
Kulik.
Gilet.
Ej, Filip, chodź tu, powiem ci coś na ucho.
Puść kulik.
Chodź.
Mm.
Ale będziemy...
Na.
Dobra.